No dobra, idziemy dalej, patrzę. I moim oczom się ukazał grzyb, którego zawsze wyszukiwałem. Chciałem wam pokazać siedzunia sosnowego. Dlaczego siedzuń sosnowy? Bo rośnie pod sosną. Siedzuń sosnowy Sparus crispa. Do dwa tysiące czternastego roku siedzuń sosnowy podlegał ochronie. Obecnie nie jest już chroniony i można go spokojnie zbierać dla celów kulinarnych. Jest gatunkiem wybitnie charakterystycznym, praktycznie niemożliwy do pomylenia z innymi niejadalnymi lub trującymi grzybami. Zobaczcie, jaka niespodzianka. Grzyby mnie kochają, ja kocham grzyby. Grzyby to jest moja pasja. Pozdrawiam. Cześć.